Siemanko, tutaj Pablo. Dzisiaj materiał mentalny. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak bardzo niewyjątkowi jesteście i jak przekonanie na temat własnej osoby niszczy Wam światopogląd i niszczy to, żebyście doszli do czegokolwiek w swoim życiu i osiągnęli cele, które chcecie. Zachęcam do oglądania. Zanim przejdziemy, przypominam Wam, że w opisie macie całkowicie za darmo dwa darmowe kursy tradingowe, czternastodniowe, każdy z nich. Także zachęcam Was do zapisania się, odebrania kursu i jeśli ktoś chciałby podjąć ze mną współpracę, możecie wypełnić formularz kwalifikacyjny oraz umówić rozmowę z moim support teamem kompletnie za darmo. Link macie w opisie. Przechodząc dalej, temat tego materiału jest następujący. Jak myślenie o tym, że jesteście wyjątkowi, niszczy Wasze życie, niszczy Wasze dążenie do celu i w zasadzie sabotuje Was na każdym kroku w życiu. Także przechodząc do meritum. Bardzo dużo osób z Was myśli, że ma wyjątkowe problemy, że sytuacja, którą przeszli w życiu, jest na tyle wyjątkowa, że wymagają jakiegoś niesamowitego podejścia. Prawda jest zupełnie inna i jest dość brutalna. Każdy z nas jest taki sam, każdy z nas zmaga się z podobnymi problemami i nikt z nas nie jest wyjątkowy. I ja też, nagrywając ten materiał, nie jestem wyjątkowy. I też musiałem to zrozumieć. Może to jest dla Ciebie ciężkie do przełknięcia, jednak wytłumaczę Ci. Nawet na swoim przykładzie. Czy miałeś ojca alkoholika? trzydzieści procent osób w Polsce miało. Ja też miałem. Czy jestem wyjątkowy przez to? Nie. Czy wychowałeś się w jednej rodzinie? Może tak. Wiele osób w Polsce też się urodziło. Czy zmarła Ci bliska osoba? Prawdopodobnie tak. Wielu osobom też. I tak można wymieniać i wymieniać i wymieniać. I teraz chciałbym jeszcze odwrócić tą rzecz i powiedzieć Wam kolejną rzecz. Czy myślisz, że dajmy na to Twoje problemy w tradingu? Bo jestem traderem, więc do tego się odnoszę. Overtrading, brak trzymania się planu, brak dyscypliny, brak zarządzania kapitałem, myślenie życzeniowe, podejście hazardowe do rynku, et cetera, et cetera. Brak strategii, brak wyciągania wniosków, brak wykonywania backtestingu. Czy myślisz, że te wszystkie problemy są wyjątkowe, czy jednak dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi przystępujących do rynku właśnie ich nie wykonuje? Dlaczego? Bo magia, której szukacie, tkwi w pracy, której unikacie. I zapamiętajcie sobie te słowa. Praca, magia, której szukacie, jest w pracy, której unikacie. To, co trzeba zrobić, czyli być zdyscyplinowanym, zmienić swoją rutynę, zadbać o swoją higienę życia, żeby być dobrym traderem, żeby podejmować racjonalne decyzje pod wpływem stresu. To jest wszystko to, czego wy nie robicie, na czym się nie skupiacie. Zamiast tego, co oglądacie, jak narysować linię trendu. Jaka metoda jest lepsza? I C T, S M C czy Dziki Wąż osiemdziesiąt pięć? To są materiały, które was gryzą. Nie interesuje was mental, nie interesuje was podejście do życia, nie interesuje was to, żeby współpracować z kimś, dajmy na to, żeby uczyć się od osób lepszych. Tylko co was interesuje? Kursy, sygnały. Dlaczego ja daję za darmo kursy? Pomyśleliście kiedyś o tym? Bo z kursu kurwa nic się nie nauczycie. Dlaczego? Bo jeśli przerabiasz jakiś materiał, ktoś ci pokazuje coś, a ty jesteś w tym nowy to to, jak ja Ci przekazuję informację, ostatecznie i tak słuchasz tego sam. Możesz coś źle zrozumieć, możesz coś źle zinterpretować. I na końcu i tak nawet przy robieniu takiego kursu będziesz popełniał błędy. Dlatego ja nie sprzedaję kursów, tylko współpracę. Bo wtedy ja mam nadzór nad tą osobą, bo ja tworzyłem tą metodę, bo ja przechodziłem przez ten proces, wiem, z czym ona będzie się zmagać. I wiem, że nie jest wyjątkowa i że napotka te same problemy, które napotkałem ja i setki innych uczniów, z którymi współpracowałem. Bo nikt nie jest wyjątkowy. Nikt z nas nie jest wyjątkowy. I to myślenie na dobrą sprawę was sabotuje. Dlaczego? Bo wy myślicie, dajmy na to, że o, jak Pablo wstaje o czwartej czterdzieści, to ja nie dam rady. Dlaczego nie dasz rady? Skoro ja mogę, ty też możesz. Ja nie jestem nikim wyjątkowym, ja nie jestem cyborgiem, ja nie jestem kurwa aniołem stróżem, ja nie jestem Bogiem, nie jestem jak Mojżeszem, nie jestem kurwa mentorem guru. Jestem takim samym człowiekiem jak ty. Tylko różnica między mną a tobą jest taka, że jak ja będę kładł się spać i wiem, że nie zrobiłem choć jednej kurwa rzeczy, którą miałem wykonać, to kurwa nie usnę z paniki, że tego nie zrobiłem. Dlaczego? Bo wiem, że ktoś inny na świecie ma ten sam czas co ja, czyli te same dwadzieścia cztery godziny i robi absolutnie wszystko, żeby dojść do tego miejsca, gdzie ja jestem. Bo to, co ty chcesz osiągnąć, uwaga, tak jak nie jesteś wyjątkowy, tak samo inne osoby chcą osiągnąć. Dlatego musisz robić więcej. Nie ma czegoś takiego jak robienie mniej. Żadna praca nie idzie na marne. Ja wiem, że ktoś się teraz może, no wiadomo, trzeba odpoczywać i tak dalej. Jasne, ale tu nie chodzi o to, żeby się lenić. Odpoczynek to nie jest lenistwo. Odpoczynek to nie jest odkładanie na potem. Odpoczynek jest zaplanowany, odpoczynek jest częścią procesu. Odpoczynek jest w waszym planie dnia. Ja też w planie swojego dnia mam odpoczynek, ale to nie znaczy, że siedzę i nic nie robię. Tylko odpoczynek jest wtedy, kiedy wszystko zrobiłem. Odpoczynek jest wtedy, kiedy na niego zasłużę. Odpoczynek jest częścią procesu. Odpoczynek nie równa się niedążenie do celu. Bo wielu z was to myli. Przekonanie na temat własnej osoby, jakie macie, że jesteście wyjątkowi, potrzebujecie jakiejś, kurwa, nie wiem, specjalnej metody, kurwa, handlu, wszystkiego. Nie. Potrzebujecie, kurwa, zamknąć mordę, usiąść przed komputerem i wykonać ciężką pracę, czy tam cokolwiek, do czego dążycie. Chcecie być malarzem i malować ściany. Musicie usiąść i pracować i poświęcić na to czas. Nic nie przyjdzie wam łatwo, bo nie jesteście wyjątkowi, nie jesteście, kurwa, Messim, który kopnie, kurwa, pięć razy piłkę i ma do tego talent na przykład. A i tak musiał wykonać robotę. Pomyślcie sobie. Każda osoba, która coś osiągnęła, i tak musiała wykonać robotę. Oczywiście ktoś ma większe predyspozycje, ktoś mniejsze. Tak jak ja chciałem startować w zawodach kulturystycznych, ktoś ma większe predyspozycje pod względem genetyki do kulturystyki niż ja. I jasne, będzie musiał wykonać mniej pracy, ale czy to znaczy, że nie będzie mógł jej wykonać, albo że będzie musiał wykonać tej pracy mniej o dziewięćdziesiąt procent? No nie. I tak musi ją wykonać. Niezależnie z jakiego miejsca startuje, niezależnie jaką genetykę ma. I tak musi pójść i zrobić coś. Przyjdzie mu trochę łatwiej? Tak, ale to nie jest wymówka do tego, żebyś ty nie robił nic, bo ktoś ma łatwiej. I tak musisz to zrobić. I tak musisz to zrobić, jeśli chcesz coś zmienić w swoim życiu.
Jeśli chcecie w ogóle w jakiejkolwiek dziedzinie coś mieć, to siądźcie i uświadomcie sobie, kurwa, tak jak ja sobie siadłem kilkanaście lat temu i sobie powiedziałem, ja pierdolę, jestem chujem do szczania. Jestem taki sam jak każdy, nie jestem wyjątkowy, nie jestem specjalny. Na rynku nie jestem Wakabayashim jakimś, co kurwa skacze po wykresie i kurwa przewiduje i mam inside info z rynku. Nie, muszę wykonać pracę. Podejście do wszystkiego w taki sposób, że we wszystkim, czego się podejmuje w życiu, jest kunszt. Co mam na myśli? Jak idziecie do kogoś, kto myje samochód, po prostu na myjni bezdotykowej, to po prostu myje samochód. Ale pójdziecie do studia detailingowego, jak oni myją samochód? Kurwa, wiedzą wszystko. Osuszanie, nabłyszczanie, woskowanie, kurwa, folia P P F i tak dalej. Ten samochód wygląda, kurwa, i się świeci jak psu jaja. W życiu byś tak nie umył. Kurwa, mikrofibrą zdejmują wodę. We wszystkim jest kunszt, tak samo nawet w gotowaniu. Popatrzcie na moje gotowanie, jak ja gotuję. Jak jebana, kurwa, fajtłapa. Gotowany kurczak, dwa kilo do gara, sam się gotuje, wyjmuje. Po ilu? Po jakim czasie? Jak se, kurwa, przypomnę, bo mi się nie chce wokół niego stać. Owsiankę, kurwa, zalewam wrzątkiem, kurwa, i przykrywam i się sama robi. Czy to jest wykwintne danie? No nie. A teraz porównajcie do tego, yy, że tak powiem, masterchefa, który będzie wam robił kurczaka i owsiankę. No kurwa, tutaj ta będzie skórka yy, przypieczona, tutaj kurwa plaster cytryny, yy, owsianka jakaś, nie wiem, woda kokosowa z, z góry Mojżesza. Kurwa, cuda na kiju, cuda na kiju będą tam, bo jest tym kunszt, bo poświęcił w chuj czasu, wie jak łączyć smaki, wie, że na przykład nośnikiem smaków jest tłuszcz i tak dalej. No do, po, doda coś więcej do tego, nie zrobi takiej brej i pajdy jak ja. I tak samo jest we wszystkim, czego się chcecie podjąć. We wszystkim, czego się podejmujecie, jest kunszt. I wiecie, z czego wychodzi kunszt? Z tego, ile czasu poświęcicie, a nie tego, że ktoś jest wyjątkowy, ma predyspozycję. Czy wy myślicie, że ja miałem predyspozycję? Kurwa, ja nie wiem, jak się przecinki stawia. Ja nie znam <laughs> miesięcy. Nie znam miesięcy, ale ważne, że przewiduję, że przewiduję, kiedy jest dołek na Bitcoinie i to wam pokazuję i <laughs> zagrywam tam trade'a. To mnie obchodzi. I to też jest kunszt. To nie wynika z tego, że ja mam szczęście, czy kurwa cokolwiek. Tylko poświęciłem pracę. Przez dwieście pięćdziesiąt sześć dni na przykładzie nawet konsolidacji siedziałem i codziennie nagrywałem wam daily update. Codziennie robiłem wam przegląd rynków. Codziennie analizowałem dla was sytuację makroekonomiczną. Wtedy, kiedy wy mówiliście, że nic się nie będzie działo. Ja byłem przed wykresem. I to wyróżnia nas od siebie. To nas różni, że ja, mimo tego, że jest nuda, że nic się nie dzieje, ja przychodzę i się pokazuję. Co mam na myśli pokazuję? Że przychodzę i mam ekspozycję na ten cel, który chcę osiągnąć. Wiem, z jaką intencją przychodzę dzisiaj zrobić to coś, co przybliża mnie do celu. Wiem, po co siadam przed wykresem. Wiem, po co tu przyszedłem. Jasne? I wszystko, co robię w życiu, to wiem, po co to robię. Nie ma tam, o, może to, nie. Jest plan, jest konkretne działanie, jest nakierowane działanie na osiągnięcie celu.
I wiecie, kiedy sprzyja szczęście i te predyspozycje, o których tak bardzo dużo ludzi mówi, albo nie wiem, no fart, cokolwiek, a bo mu wyszło, e, bo mu wyszło. Tak, zajebiście mi wyszło, bo wy widzicie kurwa Porsche, kurwa B M-ki, Rolexy, kurwa złote sztabki i inne kurwa gówna i piękną kobietę obok. Ale pomyślcie sobie, ile lat ja musiałem się skupić na sobie i na pracy. I wy tak samo musicie. Musicie. Nie ma innej drogi. Ja nie mówię wam o drodze na skróty, ja mówię wam o tym, żebyście wy się wzięli kurwa do roboty. Bo wiele osób myśli, że pracuje, a nie pracuje. Bo sorry, jak ktoś mi mówi, że gra kurwa, że robi trzynaście godzin backtestów, a ja widzę, jak napierdala w Minecrafta, no to kurwa, nie robisz trzynaście godzin, bo widzę, co robisz. <laughs> Nie, nie możecie okłamać, ale siebie samego nigdy. Pamiętajcie o tym. Nic wam nie przyjdzie łatwo. I szczęście i predyspozycje pojawiają się właśnie wtedy, kiedy codziennie, każdego dnia macie ekspozycję na swój cel. I dlatego codziennie trzeba wykonywać jakąkolwiek nawet pracę, która przybliża was do celu. Dlaczego? Bo pewnego dnia właśnie możecie mieć tego farta jebanego. Ten fart się wtedy pojawia, jeśli cały czas jesteście, cały czas działacie. Wtedy pojawia się szczęście. Bo jak przez, dajmy na to, pięć lat, każdy rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, jesteście gotowi do działania, dążycie do swojego celu, na pewno w któryś dzień przytrafi się coś szczęśliwego dla was. Na bank. Dam sobie rękę odciąć, że się wam przytrafi jakieś szczęście. Po prostu. I tu chodzi o działanie. Ciągłe działanie i nie poddawanie się. <laughs> Tylko i wyłącznie o to. I ja wiem, że to może brzmi prosto, motywacyjnie, ale takie są pra- taka jest prawda, takie są fakty. Ja wam oczywiście mówię swoją perspektywę, ale ja z tym podejściem, które mam i które wam przekazałem w tym materiale, doszedłem do tych wszystkich rzeczy, które wy teraz widzicie i które wy teraz chcecie. I ja wam nie ściemniam, że nie wiem, musicie zrobić, no kurwa, nie wiem, fikołka na, na plaży, cokolwiek. Tylko skupić się na celu, zrozumieć, jaką ilość, kurwa, olbrzymiej pracy trzeba włożyć, żeby przepchać ten, kurwa, kamień. Nie ma łatwej drogi i nikt nie przyjdzie was uratować. Musicie wziąć się w garść, zrozumieć, że nie jesteście wyjątkowi, że jesteście tacy sami jak inni ludzie, że to jest konkurencja, to jest wojna. Osiągnięcie każdego celu to jest wojna. Rywalizujecie z każdym, ze mną, z innym, z kolegą, z przyjacielem, z matką, ze starym, ze każdym, z zięciem, z teściową, ze wszystkim. Jeśli chcecie cokolwiek osiągnąć w życiu, to zawsze ktoś inny to chce. Więc zastanówcie się, jeśli jest nawet na przykład, nie wiem, jedna wyspa Mississippi do kupienia. Jest jedna. Jedna osoba ją kupi. Jeśli chcecie kupić tą wyspę Mississippi, to musicie zrobić co? Coś, czego ta inna osoba, która też chce tą wyspę Mississippi, nie zrobi. Musicie być lepsi. Musicie Wykonać więcej pracy niż tamta osoba. Dojść do pewnych zasobów, których będziecie mieli więcej niż tamta osoba, żeby tą wyspę kupić. Tak na to patrzcie. Stąd biorę motywację, stąd mam chęć do działania, bo wiem, że cały czas to jest konkurencja. Że jeśli ja zatrzymam się, nie będę wykonywał tej pracy, zjawi się ktoś, kto mnie prześcignie. Bo wiele osób chciałoby być w tej pozycji, co ja. Pewnie masa osób. Ja jestem tego świadomy każdego dnia. A co jeśli ja chcę być wyżej? Czy mam, czy wystarczy, że utrzymam poziom? Nie. Muszę dalej pracować ciężej, żeby być wyżej. Żeby prześcignąć samego z siebie sprzed kilku lat. Bo ja kilka lat temu też myślałem, że ciężko pracuję. W porównaniu do teraz zaśmiałbym się. Zaśmiałbym się z samego siebie. Po prostu. Pozdrawiam serdecznie. Mówi dla Was Pablo. Widzimy się w następnym materiale. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Możecie pisać propozycje filmów w komentarzu bądź do mnie na Instagramie. Siemanko.